Witam w kolejnym odcinku na moim kanale z cyklu Autokrytyk motoryzacyjnie. Pozdrawiam wszystkich sympatyków, subskrybentów. Dzisiaj kolejny odcinek o silniku Forda, mianowicie o silniku jeden dwadzieścia pięć Duratec Sigma, model produkowany od dwa tysiące, od dwa tysiące drugiego roku tak naprawdę, o mocy od sześćdziesięciu poprzez siedemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt, osiemdziesiąt, osiemdziesięciodwukonny model, także w szerokiej gamie modeli Forda, między innymi we Fieście M K siedem, w Fordzie Fusionie, w Maździe drugiej generacji, Maździe dwa. Cztery cylindry, szesnaście zaworów, wtrysk wielopunktowy, rozrząd na pasku, wymiana co sto sześćdziesiąt tysięcy lub co dziesięć lat, niecałe cztery litry oleju silnikowego, pięć W trzydzieści, wymiana co dwadzieścia tysięcy lub co roku. Co do zalet tego silnika, na pewno jest to dosyć trwały silnik, mogący przejechać spore przebiegi, nawet powyżej trzystu do czterystu tysięcy kilometrów. Dosyć dobra dynamika, elastyczność, kultura pracy, małe spalanie, dostępność części, serwisu, to wszystko jest na plus. Średnie spalanie w okolicach siedmiu litrów mniej więcej na trasie, mniej w mieście może być to, to trochę więcej. Co do wad, no niestety tutaj silnik także mający problemy, jakieś małe awarie, yy, dochodzą przepustnicy, yy, silnika krokowego, yy, elektroniki, układu zapłonowego, przepływomierza. Przy instalacji gazowej powinniśmy zwrócić uwagę na regularną kontrolę luzów zaworowych. Jeżeli tego nie będziemy robić, to dosyć szybko może dojść do wypalenia gniazd zaworowych czy samych zaworów, a w konsekwencji do uszkodzenia głowicy czy całego silnika. Także silnik dosyć trwały, aczkolwiek nie pozbawiony jakichś drobnych usterek, awarii, problemów z elektryką, głównie silnika, z oprzyrządowaniem. Od w dwa tysiące ósmym roku silnik przeszedł modernizację, doszły inne warianty mocy, sześćdziesięciokonny oraz najmocniejsza wersja osiemdziesięciodwukonna. Także to było na tyle odnośnie silnika jeden dwadzieścia pięć Duratec. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia następnego odcinka. Pozdrawiam.